Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. <laughs> Witam po świętach i po przerwie noworocznej. Mam nadzieję, że wszyscy wypoczęliście i jesteście gotowi na nadchodzący rok, na planszówki i, i wszystkie nowości, które, <laughs> które będą wydawane w tym roku. Dziś chciałem Wam pokazać grę, która nazywa się Skyline Express. Jest to gra, która dotarła do mnie przed właściwie samymi świętami. I ja o tej grze już kiedyś mówiłem, bo to jest gra polskiego jakby wydawnictwa Thistroy Games. Ona była na Kickstarterze jakoś, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale w każdym razie jakoś na początku poprzedniego roku. I ja przy okazji kampanii na Kickstarterze miałem film, jest on tutaj zresztą na moim kanale, z prototypem tej gry. Przy czym film był wtedy po angielsku, no bo kampania na Kickstarterze też była jakby anglojęzyczna, więc ponieważ mam już finalny egzemplarz z Kickstartera, który, który do mnie dotarł, dzięki chłopaki z Thistroy Games za przysłanie go do recenzji. Egzemplarz dotarł, więc mogę Wam pokazać tą finalną, ostateczną wersję. I czym jest Skyline Express? Skyline, Skyline Express to taka, hmm, można powiedzieć, gra logiczna trochę, z cyklu takich abstrakcyjnych gier jak, nie wiem, Azule, Sagrady, jakieś Calico i tak dalej, gdzie tu wcielamy się w kierownika pociągu, którego zadaniem jest rozmieszczanie pasażerów w różnych przedziałach zgodnie z pewnymi wytycznymi, które mamy podczas każdej rozgrywki. Mamy kafelki zadań, za które będziemy zdobywać punkty i te kafelki określają nam, jak my tych pasażerów możemy w naszym wagonie czy w naszym pociągu lokować. Wagony mają dwa kolory, pasażerowie mają też kilka różnych kolorów, więc tutaj musimy kombinować, jak to wszystko poukładać, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Oprócz tych kafelków głównych punktacji jeszcze mamy takie kafelki usług, które możemy świadczyć różnym pasażerom. Mamy persony, to tacy specjalni pasażerowie, którzy mają bardzo konkretne wymagania, gdzie chcą siedzieć i z kim chcą siedzieć w przedziale. Gra jest od jednego do czterech graczy, ma wariant solo. Jest tutaj według pudełka od ósmego roku życia. Jeśli chodzi o wariant solo i o moje wrażenia z rozgrywki, to zapraszam na, na koniec filmu. Tam powiem Wam, co sądzę o Skyline Express. A póki co zapraszam Was na unboxing, pokażę Wam wszystkie komponenty i zobaczymy sobie, jak gra wygląda w środku. Także zróbmy sobie unboxing. Tak prezentuje się pudełko do Skyline Express. Gra jest od razu w dwóch językach, po angielsku, po polsku i mam informację, że zawiera dodatek Bags and Belongings w środku. Jest to dodatek, który miał być początkowo w osobnym pudełku, ale Thistroy Games postanowili dodać go do wszystkich egzemplarzy kickstarterowych. Tu mamy instrukcje. Instrukcje są dwie, dlatego że gra jako taka jest językowo niezależna. No i mamy instrukcję po polsku i po angielsku.
Gra nie jest trudna, jeśli chodzi o, o zasady. Tu mam informację, jak tę grę rozłożyć, rozstawić i tak dalej, także myślę, że nie ma problemu. Mamy tryb solo, gdzie od razu widać, jak się gra z automą. I tutaj też jest w którymś momencie mm, instrukcji opis tego dodatku, czyli bagaże i pakunki, i również jak grać w tryb solo z tym dodatkiem. I tu na końcu są jeszcze takie scenariusze, które wprowadzają dodatkowe zasady. Mamy cztery scenariusze, które możemy sobie wprowadzić do naszej rozgrywki, więc całkiem fajnie. I tutaj widzicie, instrukcja po angielsku no jest taka sama, to nie będę <laughs> jej otwierał po prostu w, w innym języku. Tutaj mamy planszetki z naszymi jakby wagonami. Każdy gracz dostaje taką jedną planszetkę. W ogóle plusem wielkim jest to, że to widzicie od razu, że one są dwuwarstwowe, czyli nic nam się nie będzie tutaj suwało. Będziemy sobie do, do naszego pociągu. Składa się z ośmiu rozdziałów, cztery rozdziały są, yy, Boże, rozdziałów, z ośmiu przedziałów, cztery przedziały są zielone, cztery przedziały są czerwone. Tu mamy korytarz, tu mamy okno, więc tych pasażerów sobie będziemy jakoś odpowiednio rozmieszczać zgodnie z kafelkami, które tam podczas każdej gry losujemy. Ale mówię, fajnie, że są dwuwarstwowe, nic się nie będzie nam tutaj suwało. Tu mamy planszę do gry. Na planszy jakby każdy gracz dostaje sobie tą planszetkę swojego pociągu, czy wagonu można powiedzieć. A tu jest taka plansza główna, gdzie będziemy rozkładać różne elementy. Tutaj będziemy rozkładać mm, takie kafelki person, czyli takich specjalnych pasażerów, którzy mają swoje konkretne różne wymagania. Tutaj mamy jakby kasy biletowe, gdzie będziemy rozkładać yy, żetony, znaczniki różnych pasażerów. I tu jest też informacja od razu, yy, ile tych pasażerów będzie dla yy, różnej liczby graczy. Gra toczy się przez trzy rundy. Im więcej mamy graczy, tym więcej tych po prostu pasażerów różnych będzie, z których będziemy sobie ich dobierać do naszych wagonów. Tu mamy miejsce na um, specjalne takie kafelki usług, które możemy jeszcze dodatkowo świadczyć. Tu jest taka poczekalnia, gdzie możemy wymieniać pasażerów z tymi, których już mamy w pociągu. A tu jest takie miejsce, gdzie będziemy wydawać nasze znaczniki akcji i będziemy mogli wykonywać różne specjalne akcje typu zamiana pasażerów na przykład w pociągu miejscami, wymiana pasażera z jakimś, który jest w poczekalni, bo może być tak, że podczas gry w różnych rundach różne kafelki celów będą punktowały w różny sposób i czasem może być tak, że w pierwszej rundzie ułożymy sobie w pociągu różnych pasażerów, ale niekoniecznie oni będą pasować do punktowania w, w drugiej rundzie, więc też czasem jest taka sytuacja, że będziemy musieli kogoś tam poprzesadzać, pozamieniać miejscami, do tego służą te specjalne akcje. Tu mamy pełno takich kolorowych kosteczek i to są kosteczki do dodatku tego Bags and Belongings, czyli tam pakunki i walizki, <laughs> czy jak to się nazywało. Je wykorzystujemy do oznaczania różnych bagaży naszych pasażerów.
I też do tego dodatku mamy takie planszetki, gdzie będziemy te bagaże układać. Cztery też są dwuwarstwowe, dla każdego gracza po jednej. Tu mamy znaczniki akcji. W każdej rundzie jakby dostajemy dwa dodatkowe znaczniki i je możemy wykorzystywać do tego, żeby wykonywać te właśnie specjalne akcje typu zamiana pasażerów miejscami i tak dalej, i tak dalej. I każdy gracz ma takie znaczniki w swoim kolorze. Tutaj w tym woreczku mamy różnych pasażerów i to Wam ich trochę pokażę, wysypię ich troszeczkę na rękę. I tutaj tak, mamy na przykład zielonych, to są żołnierze, ja nie pamiętam wszystkich oznaczeń, to jacyś finansiści na przykład. One są dwustronne, zawsze z przodu mamy tam pana, z drugiej strony mamy panią. Są w różnych kolorach. Te kolory są ważne, dlatego że na różnych kafelkach punktacji od kolorów zależy, czy na zadany przedział zdobędziemy punkty, czy nie zdobędziemy. Tu mamy na przykład personę, to jest taki specjalny pasażer, który ma swoje konkretne wymagania. I te wymagania losujemy stąd. Jeśli na przykład w takim kafelku mamy zawsze kilka wyłożonych, jeśli sobie dobierzemy takiego pasażera do pociągu, dobieramy też taki kafelek i na przykład tu jest informacja, że na przykład ten pasażer chciałby siedzieć w czerwonym przedziale przy oknie i on najbardziej chciałby mieć współpasażerów w swoim przedziale w takim kolorze. I jeśli uda nam się takie coś jakby jemu zorganizować, no to jeden punkt dostajemy za to, że go posadziliśmy tam, gdzie chciał, i jeden dodatkowy punkt zwycięstwa za każdego pasażera, który pasuje kolorem do tych preferowanych przez, e, przez niego. I to jest jakby jeden e, sposób na, na zdobywanie punktów zwycięstwa w tej grze. E, drugi sposób na zdobywanie punktów zwycięstwa to, to są te kafelki mm, jakby główne punktacji, które e, losujemy sobie podczas każdej rozgrywki e, i po dwa takie kafelki przypasowujemy do każdej rundy. I tu na przykład zdobywamy pięć punktów za każdy przedział, gdzie w ten sposób po ukosie naprzemiennie siedzą zieloni pasażerowie i fioletowi. Tu na przykład musi być jeden czerwony pasażer, a cała reszta dowolnego koloru, ale wszyscy trzej pozostali muszą być w tym samym kolorze. Jeśli im więcej mamy takich przedziałów, tym więcej punktów zdobywamy za takie właśnie przedziały. Tych kafelków jest naprawdę sporo, więc za każdym razem rozgrywka będzie inna i, i regrywalność jest duża. W ogóle fajny jest ten plastikowy insert, co widzicie, bo no wszystko się po prostu fajnie mieści, nie mamy żadnych worków strunowych. A tutaj jeszcze przy okazji Wam pokażę kafelki automy. Tych kafelków jest dziesięć i podczas, jeśli gramy solo z automą, no to podczas każdej rundy losujemy taki kafelek i on nam określa, czy na przykład automa bierze taką personę, czy dobiera sobie jakiegoś pasażera, który do tej wymagań tych, tej persony, czyli takiego tego specjalnego pasażera mm, Czy pasuje, czy po prostu dobiera pasażera na przykład z tych kas biletowych drugiego od tutaj od lewej, drugiego od prawej i tak dalej. Także obsługa automy też jest całkiem prosta. Jest prosta, jest właśnie fajnie wymyślona, bo mamy dzięki temu przeciwnika, który, który możemy grać i możemy z nim przegrać. Tutaj są jeszcze takie dodatkowe kafelki usług, które możemy świadczyć i tutaj po prostu jeśli taki kafelek zdobędziemy podczas gry, to za każdą parę, w tym przypadku pomarańczowego i fioletowego pasażera, zdobywamy w pociągu dwa punkty. Tutaj zdobywamy punkty za parę na kas fioletowy zielony, zielony pomarańczowy, czerwony pomarańczowy i tak dalej. Czyli punkty możemy zdobywać na trzy sposoby. Możemy zdobywać z tych kafelków usług, możemy zdobywać z tych specjalnych pasażerów, którzy mają swoje wymagania, oraz z tych głównych kafelków punktacji, które punktują nam różne przedziały w naszym pociągu. Tutaj jeszcze są bilety, które możemy też gdzieś tam zdobywać. Te bilety możemy wymieniać albo na te usługi, albo możemy jakby wracać nimi, wydawać po to, żeby przywrócić znaczniki akcji. Będziemy mieli tych akcji troszeczkę więcej. Taki bilet zdobywamy za wypełnienie w całości naszego przedziału. Czyli jeśli do przedziału wpakujemy czterech pasażerów, wtedy dostajemy taki bilet. Sobie go tutaj przy drzwiach kładziemy. I jeśli mamy na przykład dwa takie bilety, no to możemy wymienić je na jeden kafelek tych usług, który gdzieś tam docelowo da nam na koniec gry dodatkowe punkty. To tyle, jeśli chodzi o komponenty Skyline Express. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Bardzo podoba mi się Skyline Express i zresztą już wspominałem to w poprzednim filmie, tym dotyczącym prototypu, dlatego że jest to mm, fajna gra logiczna, taka bym powiedział rodzinna plus, bo ona nie jest jakaś banalna, ale no też nie ma zasad na tyle zawiłych i skomplikowanych, żeby, żeby nie być w stanie wytłumaczyć tego jakimś bardziej ogarniętym dzieciom, starszym powiedzmy. Ale podoba mi się to, że, że, że mimo że ta gra jest taka troszeczkę abstrakcyjna, no bo głównie chodzi o układanie kolorowych pasażerów w kolorowych przedziałach zgodnie z kafelkami czy jakimiś wytycznymi, które mamy tam, jeśli chodzi o punktację w danej rozgrywce, to mimo wszystko ten klimat nie jest taki totalnie jakby oderwany, bo są takie gry, no nie wiem, na przykład Sagrada jest takim dobrym przykładem, nie? Że, że niby układamy te witraże z kosteczek, ale no generalnie układamy kolorowe kostki na jakichś polach i na przykład w Kaliko robimy jakiś koc dla kota, no ale no nie ma tego koca i nie ma tego kota, <laughs> więc jest to najczęściej te gry logiczne tego typu, takie abstrakcyjne, trochę mają ten temat totalnie taki oderwany, a tutaj faktycznie temat ma sens, nie? Czyli mamy pasażerów, możemy sobie wyobrazić, że, że w takim pociągu, no gra w ogóle ma taki, powiedzmy, futurystyczny tam tematykę, bo akcja dzieje się w przyszłości, kiedy tam był jakiś kataklizm i teraz te miasta wynalazły jakiś tam podniebny pociąg, który przewozi pasażerów. Ale już nie o to chodzi. Możemy sobie łatwo wyobrazić jakby sensowność tego, co robimy, no bo faktycznie różni pasażerowie różnego typu, no tutaj mamy jakichś tam żołnierzy, artystów i tak dalej, My ich musimy w tym wagonie usadzać zgodnie z jakimiś tam preferencjami i no ma, ma to sens, jakby trzyma się to kupy, nie? To nie jest takie totalnie oderwane od rzeczywistości, więc to jest bardzo fajne, jeśli chodzi o Skyline Express. Jeśli lubicie gry tego typu takie właśnie logiczne, gdzie coś tam musicie układać, coś tam musicie dopasowywać i zdobywać punkty, to, to myślę, że ta gra na pewno Wam się spodoba. Kolejną zaletą dla mnie ogromną jest tryb solo, który tutaj jest, bo to jest tryb solo, gdzie mamy przeciwnika, czyli gramy przeciwko automie. Nie jest to po prostu pobijanie swoich punktów. Bardzo wiele gier takich logicznych, abstrakcyjnych, nawet jeśli ma tryb solo, to polega on na tym, że po prostu pobijamy swój wynik. Gramy sami, zdobywamy ileś punktów, notujemy sobie, nie wiem, wynik na kartce i kiedy gramy kolejny raz, staramy się pobić własny wynik. Tutaj jest automa. Automa, która składa się z dziesięciu kafelków. Te kafelki tasujemy i według tych kafelków rozmieszczamy pasażerów w wagonie automy. Są momenty, kiedy trzeba tam troszeczkę rzeczy policzyć, bo, bo tam te kafelki usług, które możemy świadczyć jakby różnym pasażerom, automa też zabiera i tam musimy wtedy sprawdzić z tych dostępnych kafelków, który da automie najwięcej punktów w danym momencie. Ale ogólnie obsługa automy jest bardzo prosta. Tasujemy te kafelki, wyciągamy i ona, każdy kafelek mówi, jakiego pasażera jakby dodajemy sobie do, do pociągu automy. Jest kilka poziomów trudności. W różnych poziomach trudności automa zdobywa różną ilość punktów za różne rzeczy, więc no, możemy przegrać, nie? I to jest fajne, że, że to nie jest tak, że sobie gramy po prostu do kotleta i tylko liczymy te punkty, tylko mamy przeciwnika yy, takiego, przeciwko któremu gramy i on może nas po prostu ograć, więc tryb solo jest fajny. Yy, Podoba mi się oprawa graficzna tej gry. Yy, widzieliście zresztą na, na unboxingu, jest ładnie wykonana, mamy plastikowy insert, więc te wszystkie elementy się nam mieszczą. Tu jeszcze w pudełku jest od razu dodatek Bags and Belongings, który dotyczy bagażu, który też możemy sobie gdzieś tam rozlokowywać. Ci pasażerowie mają po prostu różny bagaż w różnych kolorach. Ten dodatek początkowo tam podczas kampanii miał być jakby osobno, ale finalnie twórcy jakby dorzucili go do, przynajmniej do tych wszystkich kickstarterowych edycji tej gry. Po prostu jest tu w środku już zintegrowany z, z tą grą podstawową. Ja w opisie do, do komentarza, znaczy w, w opisie do filmu zostawię link do, do, do strony Thistroy Games. Będziecie sobie mogli poczytać troszeczkę o tej grze. Wydaje mi się, że ona jest dostępna jeszcze na tym Pledge Managerze BackerKit, z którego oni korzystali, więc tam możecie sobie zobaczyć, czy ewentualnie kupić, jeśli gra Wam się podoba. A jak nie, możecie no, uderzać do nich gdzieś tam na, na Facebooku czy Instagramie. Chłopaki są <laughs> bardzo komunikatywni i możecie spokojnie z nimi sobie tam o tej grze pogadać. E, Oprócz gry Skyline Express, tej planszowej, wyszła jeszcze gra Roll and Write. Ja też ją mam e, tutaj gdzieś na półce. Mogę Wam oj, nawet pokazać.
O niej nie wiem, czy będę kręcił film, ale na pewno wrzucę, wrzucę jakieś moje wrażenia z rozgrywki gdzieś tam na Instagrama. To będziecie sobie mogli poczytać. No to jest troszeczkę tak jakby odwzorowana ta, ta planszówka w formie takiej wykreślanki, więc też na pewno na Instagramie gdzieś tam będą o niej jakieś materiały. Mm, jedyny mój zarzut taki do tej gry to jest trochę jej rozmiar, dlatego że cała główna plansza, na której rozkładamy wszystkie elementy, ma taki jakby, powiedzmy, że cel głównie dekoracyjny, no czyli po prostu rozkładamy wszystkie kafelki, rozkładamy tych pasażerów i tak dalej. Wydaje mi się, że ta gra mogła być trochę mniejsza, w sensie takim pudełku wielkości na przykład, nie wiem, Azula, może właśnie Calico, to wtedy byłaby na pewno bardziej y, poręczna do zabrania gdzieś na przykład na jakiś wyjazd, czy y, nie wiem, na, na wakacje na przykład. Ale z drugiej strony dzięki właśnie ładnej planszy to wszystko też fajnie wygląda na stole i, i też mam poczucie, że gramy w taką konkretną, fajną planszówkę, a nie w jakąś taką pierdółkę, która tam jest jakimś, wiecie, no, fillerem na, na pięć czy na dziesięć minut między dużymi grami, więc coś za coś. No, mamy ładne elementy, ładne komponenty, ale pudełko jest po prostu większe niż pewnie mogłoby być, gdybyśmy yy, tej dużej planszy nie mieli. Yy, zapraszam na mój Instagram, Twitter, yy, Facebook. Yy, tam będzie wrażenia z gry, może recenzja nie, bo ona już gdzieś tam się znalazła, ale jakieś tam zdjęcia się pojawią z rozgrywek na pewno. Zapraszam do odwiedzenia, do polubienia, łapki w górę, jeśli film Wam się podobał, do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, bo tych filmów się pojawia dużo, w grudniu była ich masa i patrząc na premiery, które już są zapowiedziane, myślę, że tych filmów będzie coraz, coraz więcej, więc zasubskrybujcie, jeśli chcecie mnie oglądać częściej i dzięki, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!